Skoki narciarskie to sport z etykietką nie róbcie tego w domu. Tej teorii przeczy Mateusz Seremak z Ruczynowa koło Buska-Zdroju, który w swoim ogródku postawił najmniejszą skocznię narciarską w Polsce. Skąd pomysł, żeby postawić taki obiekt przed własnym domem?
Pomysł urodził się w Planicy dwa lata temu. Podczas jednej z naszych podróży zwiedzaliśmy skocznie. Na wybiegu skoczni Mamuciej Welikanki była taka ustawiona malutka skocznia, może K trzy, nie większa. Syn zapytał: tato, a może byśmy zbudowali taką koło domu? Ja się długo nie zastanawiałem, stwierdziłem, że no dlaczego nie, no to nie, nie była jakaś wielka filozofia.
Co było największym wyzwaniem podczas budowy?
Największym wyzwaniem było to, żeby pomysł z głowy przelać na papier, a potem umiejscowić go fizycznie na, na podwórku. Pomogło mi bardzo to, że zwiedzaliśmy sporo tych skoczni, miałem możliwość dokonywania pomiarów, kąty nachylenia, szerokość, rozstaw torów.
Jesteśmy na piątym metrze, to rozmiar skoczni Ruczynów Arena i tylko jeden krok dzieli nas od czwartego metra, czyli punktu konstrukcyjnego tej skoczni. Jaki jest rekord obiektu?
Rekord obiektu, dumnie powiem, że należy do mnie, to jest trzy metry osiemdziesiąt centymetrów. Może komuś się wydawać, że te osiemdziesiąt, dwadzieścia następne centymetrów to jest jakaś taka drobiazgowość, aczkolwiek każde dwadzieścia centymetrów tutaj uzyskać z tych małych prędkości to jest dla nas dużo. Także trzy osiemdziesiąt to jest rekord e, oficjalny na Igielicie, bo niestety śniegu u nas w te ostatniej zimy nie było.
Ale zdaje się, że więcej skoków oddał tutaj twój syn.
Tak, tak, mój syn jest tutaj, że tak powiem, głównym zawodnikiem, <laughs> żeby nie powiedzieć prawie, że jedynym, chociaż młodszy, młodszy synek też pomału zaczyna stawiać pierwsze kroki na skoczni.
Przy pierwszym skoku się bałem, jak siedziałem na belce, lecz po pierwszym skoku już się w ogóle nie bałem, prawie.
Tutaj rekord obiektu należy do twojego taty. Czy masz w planach zabrać ten wynik?
Oczywiście.
Często gdzieś w kontekście tej skoczni w mediach pojawiają się takie pytania, jaki to koszt?
Mniej więcej to jest koszt około trzynastu tysięcy złotych za same materiały. Gdyby przyszła jakaś firma, myślę, że koszt skoczni pewno zamknąłby się w dwudziestu pięciu, jak nie więcej tysiącach, a tak to no, koszt samych materiałów około trzynastu tysięcy.
Trwa lato dwa tysiące dwudziestego i bardzo dużo konkursów jest odwoływanych, ale zdaje się, że jakieś zawody mają się odbyć właśnie tutaj, w Ruczynowie.
Dokładnie tak, z redaktorem Michałem Chmielewskim z Przeglądu Sportowego e, chcemy zorganizować pod koniec, e, pod koniec września, może początkiem października, e, zawody w Formule Open dla amatorów. E, także no, na razie pomysł jest w naszej głowie, aczkolwiek myślę, że uda się to doprowadzić do skutku. Jak się coś wymyśli, to trzeba to doprowadzić do, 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 do końca.